O kurde. Siemano, siemano, Szuki z tej strony. Kurczę, dawno do was nie nagrywałem żadnego materiału. Także stwierdziłem, że się do was troszkę odezwę. Tam wiadomo, rzadko będą te materiały się pojawiać, ale od stycznia zaczynamy już, jakby wiecie, pełną parą. Bo będzie nowy kompik. Jeżeli chcecie jakieś informacje czy cokolwiek, to zajrzyjcie do naszego Discorda. Oczywiście jak wam się seria spodoba z tych smoczków i tak dalej, to możecie zostawić łapeczkę, a jak chcecie zostać na dłużej, to zachęcam do subika. Yy, co do The Isle'a, o kurwa, co do The Isle'a, nie, co ja gadam, co do Day of Dragons, Boże, już tyle w tego The Isle'a grałem, że, że po prostu samo mi to przychodzi na myśl. Yy, co do tego właśnie survivalu, w którym jesteśmy. Mamy własnego smoka, rośniemy nim sobie, zdobywamy pożywienie, jakieś tam picie i tak dalej. I mamy tu właśnie takie cechy, które do końca nie wiem, co one robią. Mamy w survival, movement i breeding. Yy, wiem, że breeding później yy, odzywa się do nas w skinach albo w smokach. Do końca nie wiem, czy w smokach nowych, ale wiem, że nowe skiny można właśnie dostać do tego smoczka, które mamy tam jakieś abilitki i tak dalej. Jak widzicie właśnie tutaj yy, element plazma, to później to się może chyba zmieniać, o ile wiem. Mamy hatchlinga standardowo jak w The Isle'u. Jak na razie jesteśmy female'em, klasa czwarta, nie wiem do końca, co to znaczy, że klasa czwarta. Yy, jesteśmy mięsożercą, nie wiem, czy są do końca roślinożercy tutaj. Są jakieś dźwięki, słyszę. Yy, I jak na razie sobie śpimy. Pokażę wam, jak to wygląda właśnie, jak jesteśmy tym smoczkiem. Mamy dużą mapkę, bo grałem sobie wcześniej jako właśnie już yy, adult, bo chwilę tam pograłem. Dwie godziny się rośnie ogólnie do adulta. Stwierdziłem sobie, że wam nagram taki materiał, może wam się spodoba. Nie wiem, zobaczymy. Wiem, że trzeba jeść grzybki jak na razie, albo właśnie takie... Mm, kurde, pająki, kurde, nie wiem jak to, nie wiem jak to wygląda do końca z tym tym. Tak naprawdę będę się uczył razem z wami tej gry, więc zobaczycie, jak to, jak to działa ta gra. Mamy standardowe dźwięki różne, czyli no wiecie, takie typowe do wykazywania jakby emocji. Um, I mamy jakieś abilitki właśnie typu właśnie znikanie jak teraz, że mogę sobie zniknąć na jakiś czas, żeby, nie wiem, zdobyć pożywienie, czy po prostu się ukryć przed kimś. I mamy też plazmę taką, yy, czyli właśnie to strzelanie tą plazmą. Aktualnie chyba tego nie mam, bo jestem za mały jeszcze. Yy, I w sumie nie wiem, co wam, co wam mam, co wam mam powiedzieć na ten temat jeszcze. Wiem, że altem chyba się... Nie, nie altem. Kurde, którymś guzikiem się cofało. Ale w każdym razie będę się uczył razem z wami tej gry. I będziemy sobie razem ją przechodzić, nie? Zobaczymy, czy ta gra jest w ogóle coś warta, czy nie.
Gierka ma właśnie koło roku. E, I ciekawe, jak to będzie wyglądało w ogóle na YouTubie, czy to nie będzie tak y, brzydko wyglądać. Ale dobra, wszystko zobaczymy jakby w czasie. Jak na razie sobie rośniemy. Brakuje mi tu trochę dźwięku właśnie chodzenia i ogólnie lasu czy czego, czegokolwiek, tylko są dźwięki jakby dinozaurów, <laughs> znaczy dinozaurów, smoków. E, Ale zobaczymy wszystko w czasie, czy to się opłaca w to grać, czy nie, jak na razie zobaczymy. Także odezwę się do was, jak już troszkę podrosnę tym, y, tym smoczkiem. Jak już nie będziemy hatchlingiem, tylko będziemy tym... Yy, tylko będziemy tym, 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 tym... Jak to się nazywa? Subadultem. Właśnie. Yy, wiem, że wcześniej miałem o tyle łatwiej, że mm, od razu jak się jakby odrodziłem tym smoczkiem, to od razu mi jakiś większy zabrał do jakiegoś grona. A tutaj akurat jestem sam i muszę zdać się sam na siebie. Więc yy, zobaczymy, jak to wyjdzie. Dużo, długo strasznie zajmuje ogólnie pora dnia, jak zauważyłem. Jak wczoraj grałem, czy tam przedwczoraj. Yy, I właśnie do adulta rośnie się w ciągu dwóch godzin. Nie wiem, czy to już wam <laughs> wspominałem, czy nie. No ale w każdym razie będę się do was odzywał, jak już będziemy mieli jakąś akcję, niż nie będę wam po prostu pokazywał tego, jak będziemy sobie siedzieli i po prostu nic nie robili, nie? Także zaraz się do was odezwę. Um, coś tu się dzieje chyba. Coś tu obok mnie przeleciał? Może jest Night Vision. Tak samo jak w The Isle'u, <laughs> standardowo. Coś tu chyba przeleciał obok mnie, bo słyszałem akurat, jak patrzyłem jakby tą, ten początek, który nagrałem, żeby nie było nic zrąbane. Night Vision jest bardzo fajna. O kurde! <laughs> O kurde. Nie zabijajcie mnie, proszę. <laughs> O kurde, ale fajnie, mamy ekipkę. <laughs> No i widzicie, tak, tak, tak wygląda ten duży akurat. Um, kurde, bardzo ładny ten. Kolorki mają takie czarne. Jestem ciekaw, jak to właśnie z tymi skinami, bo ja miałem tylko cztery i każdy był niebieski chyba. Ale no. Nie wiem, skąd przylecieli, bo akurat właśnie słuchałem tego materiału, który, który robiłem. Mm, kurde, ciągle klikam ten sam guzik. Hatchling. <laughs> Ten gdzieś lata. Z tym małym.
No zobaczymy, czy nie będą chcieli nas zjeść przypadkiem. No co odpoczywa. O kurde. Tam się coś dzieje. No nic. Na razie to i tak nic nie zrobimy. Odpoczywamy sobie. Kurde no. Nie wiem, czy to widzieliście. Czekaj, czy ja to nagrywam w ogóle? Nagrywam. Dobra, pokażę wam, jak się uda, kurde. Już jesteśmy w takim etapie, że jesteśmy dżuwikiem, a dżuwika można latać tylko wtedy, kiedy ten... E, wtedy, kiedy się spada z jakiejś góry. Oj, teraz mi się nie udało. Kurde, no czasem ciężko to wyczuć. Nie wiem, kiedy ja, kiedy ja ten, kiedy mam lecieć, to naciskam, czy mam spamić po prostu? O, jestem. Dobra. Mamy to. Latamy po raz pierwszy. Ja pierdzielę. Przecież latałem jak ten, jak byłem adultem, ale tylko chwilę, nie? Ale to jest fajne, kurde. Jak się tak lata. Kozak, kurde. <laughs> Stamina? No dobra. Też sobie naładuję. <laughs> O kurwa. Trochę przypał. Kurwa. O dobra, możemy latać. Ja pierdzielę. No już nie przekręcaj się tak, kurde. Tak jest ciężko nie sterować nieraz. Widzicie, jakiś kurna pies się na nas patrzył jeszcze nas zapierdzielić chyba.
O kurde. Ze screena musiałem zrobić. <laughs> Zanim. Zobaczymy, może coś wykombinuje ten chłopek. Tutaj wiem, że to ta skałka. Tutaj właśnie siedziałem więc większość czasu. I tutaj właśnie strasznie dużo się roi od tych smoków, nie? O, ten sobie tutaj slipuje. Tu mamy chyba. <laughs> Mamy kurna tego. Mamy kurna Nesta. <laughs> Ja pierdzielę. Teraz co, co robimy teraz? Jak to... Co, co się z tym robi, many? A, you must lay on it. O kurwa. Rozjebał go. Kurwa, on go na kilka hitów ściągnął, jak widziałem. O ty kurwa. O kurwa. Ło. Jebane.
Jedź, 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 jedź. Dawaj. Kurwa, no bo zginę. No halo, czemu nie mogę, kurwa mać? Ja pierdolę. O Jezus. Było tak pięknie. Eee. Kurde bele, no. Kurwa, mocne są te psy. Cztery hity i koniec, nie? Fuck, dobra. To na razie na tym skończymy. Nie wiem, ile z tego materiału wyjdzie. Ale jeżeli wam się podobało, to zostawcie like, bo na pewno z tego będę nagrywał od razu też kolejny materiał. O kurde, nie spodziewałem się tego, fuck. Nie wiem, dlaczego mi on nie leciał. Czy ja spację klikałem, kurna? Nie mam pojęcia. Ale w głupi sposób się wywaliłem. Znaczy w głupi nie głupi, bo jeżeli nie trzymałem spacji, no to, to nie wiem, dlaczego on nie chciał startować. No trudno. Mocny jest, kurde, no nie powiem. Chciałem w niego hitnąć, ale nie miałem jakby zasięgu głowy, kurde, i to był problem. No cóż, trudno. Jeżeli wam się spodobało, no to zostawcie lajka, wpadnijcie na naszego Discorda na pewno. Jest w opisie, wszystkie tam informacje zgarniecie, więc to tyle jak na razie. I trzymajcie się, nara.